To do kiedy masz dla mnie czas? Wiesz, prawdopodobnie będę musiał wracać już jutro, bo Majka wychodzi ze szpitala, powinienem ją odebrać. A twoja żona nie może tego zrobić? Proszę, zostań dłużej. Tak rzadko mamy okazję się zobaczyć. Nie mogę się tobą nacieszyć. Wiesz, jaka jest sytuacja. Mam żonę, dwójkę dzieci, moja córka jest w ciąży, wszystko nam się wali. Nie mogę teraz jeszcze im dołożyć. Moja córka musi mieć poczucie bezpieczeństwa, nie może się denerwować. Ale ja nie chcę być dla ciebie tylko opcją. Przecież obydwoje bardzo się kochamy. Oczywiście, że cię kocham, ale pamiętaj, musisz dać mi trochę czasu. Jaki był nasz układ od samego początku? Zero zobowiązań. Wiem, ale to wszystko z czasem się zmieniło. Poczułam do ciebie coś więcej i już teraz naprawdę wiem, że nie chcę żyć z kimkolwiek innym. Aneto, ja też naprawdę poczułem do ciebie coś więcej i ciężko jest mi pomyśleć, że mogłoby cię nie być w moim życiu, ale musisz też zrozumieć, że ja mam rodzinę, nie mogę ich tak z dnia na dzień zostawić samych. Ach, nie tak to wszystko miało wyglądać. Kochanie, mieliśmy spędzić razem miło czas, zamówić coś do jedzenia, spędzić romantyczny wieczór razem. Proszę, nie psujmy sobie tego nastroju. Może masz rację. Obiecaj mi, że jak twoja córka urodzi, to wrócimy do tematu. Obiecuję, kochanie. Proszę, to dla ciebie na poprawę humoru. Och, jaka piękna róża! Wiedziałeś, że lubię różowe. Wiedziałem też, że lubisz różowe wino. Wszystko przygotowałem na dzisiejszy wieczór. Będzie naprawdę wyjątkowo. Och, jak ja się cieszę, że cię mam. Mamo, a co ty jesteś taka zdenerwowana od rana? Trzeba jechać po Majkę. Radka z tatą jeszcze nie ma, a tata w ogóle nie odbiera ode mnie od wczoraj telefonu. Spokojnie, pewnie coś poszło nie tak z tym klientem. Na pewno do ciebie oddzwoni, nie martw się. Wszystko jest nie tak. Nie ma go wtedy, kiedy jest najbardziej potrzebny. Praca jest na pierwszym miejscu. Wiesz, że tata dużo zarabia i ma naprawdę wymagających klientów. Ach, do czego to doszło, żeby to syn mówił mi, jakie są priorytety w życiu. Kochanie, naszym priorytetem jest rodzina i to ona powinna być na pierwszym miejscu, a nie ta jego zakichana praca. Mamo, dawno nie widziałem cię takiej zdenerwowanej. Bo dawno tata tak bardzo nie olewał tematu. Co on sobie wyobraża? Od czego on ma telefon? Rozumiem, ma spotkanie z klientem. Ile ono może trwać? Godzinę? Dwie? Później powinien oddzwonić. Ach, szkoda gadać. Dzwonek do drzwi to pewnie Radek z tatą.
Cześć, Kuba. Dzień dobry. Och, jak dobrze, że jesteście. Mama jest już bardzo zdenerwowana, że jest za późno. Przepraszam bardzo, nie wiem, co się stało, czy był jakiś wypadek, ale były straszne korki. Spokojnie, y, jesteśmy już gotowi, możemy zaraz jechać po Majkę. Dzień dobry, przepraszamy za spóźnienie. Tak, mówiłem już synowi, były ogromne korki. Przepraszam, jestem tak wściekła od rana. Mąż nie odbiera telefonu, wyjechał w delegację i ślad po nim zaginął. Pewnie ma jakąś ważną sprawę do załatwienia. Proszę mi wierzyć, czasami w pracy jest takie urwanie głowy, że zapomina się o telefonie. Tak, ma pan rację. Przepraszam za moje zdenerwowanie. Od rana mi wszystko nie wychodzi. Tak czasem bywa. To co, jedziemy po Majkę? Mamo, to może ja zostanę w domu, dokończę porządki w kuchni i w łazience. Jesteś kochany, synku, tak będzie najlepiej. No to ruszamy. Gdzie oni są? Już dawno powinni po mnie być. Spokojnie, miała się pani nie denerwować. Och, już taki mam charakter. Proszę, kolejne zdjęcie do kolekcji. Za chwileczkę dam też wyniki. Proszę się nie martwić. Wszystko jest w jak najlepszym porządku. Dziękuję, panie doktorze. Lepszej opieki nie mogłam sobie wymarzyć. O, chyba już idzie cała delegacja po panią. Cześć, kochanie. Przepraszam, były straszne korki. Radek? Z tatą? Tak, tata jest w delegacji, niestety nie zdążył dojechać, a Radek był wczoraj u nas i zaoferował pomoc razem ze swoim tatą. Witaj, Majko, miło mi ciebie poznać, szkoda, że dopiero teraz i w takich okolicznościach. Dzień dobry, mi również jest bardzo miło. Majka to mój tata. Tak, już się poznaliśmy. Dziękuję, że zdecydował się pan mnie odebrać ze szpitala. To czysta przyjemność, kochanie. Przy okazji możemy się poznać. Może mielibyście ochotę skoczyć na wspólny obiad? Byłoby nam bardzo miło. Niestety z tych wszystkich nerwów nie zrobiłam zakupów i nie mam kompletnie żadnych produktów. Majka, zgodzisz się pojechać z nami na obiad? Ach, no tak, no niech już będzie. Bardzo się cieszę, na pewno będzie miło. Jak tu pięknie, jaki tutaj ładny klimat. Wieki nie byłam w tak cudownej restauracji. My kiedyś z moją żoną praktykowaliśmy obiad w restauracji co tydzień. Właściwie w sobotę albo w niedzielę zawsze gdzieś wychodziliśmy razem, żeby pielęgnować nasz związek.
Och, to zazdroszczę. Mieliście Państwo bardzo fajne przyzwyczajenia. U nas niestety nigdy tak nie było. Radek, a dlaczego twój tata mówi o twojej mamie w czasie przeszłym? Moi rodzice nie są już razem. Rozwiedli się, bo moja mama znalazła sobie kogoś innego. Tak mi przykro, nie wiedziałam. Spokojnie, ja już do tego przywykłem. Dobrze, w takim razie czego sobie panie życzą, moje damy? Ja zdaję się na pana. Jeśli zna pan tą restaurację, to z pewnością jest pan w stanie polecić nam coś dobrego. Może nie paniujmy już tak sobie. Tak, może będzie lepiej. Jestem Dorota. Marcin, bardzo mi miło. Dobra, przeszli już na ty. Pierwsze lody przełamane. Ale twój tata jest dżentelmenem. Och tak, to muszę przyznać, że jest. Ja niestety chyba nie mam tego po nim. Spokojnie, może to przyjdzie z wiekiem. Kochanie, przepraszam, ale będę już się musiał zbierać. No co ty, tak wcześnie? Przecież mówiłem ci, że miałem odebrać Majkę ze szpitala. Ach, no tak, zapomniałam. No to kiedy się teraz zobaczymy? Może uda mi się coś wymyśleć pod koniec tygodnia, ale wiesz, też nie mogę cały czas mówić, że jadę gdzieś wyjazdowo. Do tej pory większość klientów obsługiwałem na miejscu, a teraz nagle same delegacje. Boję się, że moja żona w którymś momencie się domyśli. Może dobrze by się stało, gdyby się domyśliła. Przestań, nie mów w ten sposób. Wiesz, że nie chciałbym, żeby tak się dowiedziała. Chcę to rozwiązać normalnie, jak dorosły człowiek. Dobrze, mam nadzieję, że ci się uda. Pamiętaj, że bardzo cię kocham i będę na ciebie czekać. Ja ciebie też kocham. Dziękuję za wspaniały wieczór i wspaniałą noc. Rozliczę rachunek, a ty możesz wracać spokojnie do domu. Kocham cię, Michał, pamiętaj o tym. Ja ciebie też, Anetko. Przepraszam, przepraszam, mógłbym skorzystać z pani telefonu? Niestety, nie wzięłam z biura. Och, mój się rozładował, a pewnie moja rodzina się martwi. Dobra, to jadę stąd prosto do szpitala. Dziękuję, do widzenia. Dzień dobry, przyjechałem odebrać moją córkę, Maję. Jest na jakichś badaniach? Nie, pana córka została już wypisana do domu. O nie, nie zdążyłem? Niestety, przyjechała po nią jej mama z jakimś chłopcem, no i jeszcze jednym panem. Przepraszam, ale nie mam czasu, mam kolejne przyjęcie ciężarnej.
Mama z jakimś chłopcem i jeszcze innym panem? Co jest? Kto ją odebrał? Tata, mimo tego, że sam nie jest fair wobec swojej rodziny, bardzo się zdziwił, jak usłyszał, kto odebrał Majkę ze szpitala. No cóż, powinien być troszeczkę bardziej czujny, bo jeśli jego żona zorientuje się, że coś jest nie tak i poczuje się zaniedbywana, to być może sama będzie szukała jakiejś innej relacji? Ja jestem ogromnie ciekawa, jak to wszystko się rozwinie. Jeśli wy też, to koniecznie bądźcie ze mną w następnym odcinku.